Nowy gameplay Journey of Monarch. Official trailer Into the Journey. Ciekawe, czy to jest faktycznie gameplay, ale już łapki w górę, oj, solidne. Czyżbym widział jakiś cel shading, widzowie? Tak się nazywała ta technika, gdzie się konturowało krawędzie, prawda? Tekstur. Ło, panie, to jest planszówka? Zaraz się okaże, że to jakaś planszówka jest. Niech zgadnę, czy to jest ten typ rozgrywki, um, co kiedyś obczajaliśmy z gatunku typu A F K? To znaczy mogłeś ustawić sobie te postacie, że one same tam expiły, przechodziły na kolejne levele, same robiły towery i później ulepszałeś i, i to wszystko. Ale... <laughs> Ale jak to jest epicko zaprezentowane, widzowie, że niby, no, piękna przygoda tutaj będzie. Za, dlatego, widzowie, nigdy nie ufam tym grom, nigdy. Tak samo Krani Odyssey, Ionie, Ionowi, to kurde, dopóki gameplaya nie zobaczę takiego faktycznego, te wszystkie rendery są totalnie nieistotne. Nic. A ta grafika nie jest wybitna, co? Będzie na mobilnych urządzeniach? Na pewno będzie. Mhm. To pokazali to, co najlepsze mieli w gierce. I uwaga. Nie ma nic, widzowie, żadnych informacji. Na co to wyjdzie? Official page, to jeszcze tu możemy rzucić okiem. Otwórz stronę. Na co to wychodzi, widzowie? Może coś zaktualizowali, ale ostatnio jak patrzyliśmy, to chyba nic tam nie, nie, nie wychwyciliśmy, prawda? YouTube, pre-register.
Animowana, ładna strona. Już można się rejestrować, widzowie. O, no, no i Google Play, nie? I App Store. To, czyli to jest tylko na mobilne urządzenia. Nic poza tym. Na P C to może będzie można sobie pograć. O właśnie, ktoś tutaj napisał Idle R P G i według mnie to będzie coś, coś w stylu Idle R P G. No tak czy siak, widzowie, nie warte uwagi. Dziękuję za uwa- uwagę i tyle. Elo.